Cześć, dzisiaj zaprezentuję Wam dwa klucze ręczne niteo Tools z Biedronki. Są to klucze naprawdę bardzo uniwersalne, bardzo uniwersalne, ponieważ na stole mamy tylko dwa klucze, a możemy użyć ich do bardzo wielu rozmiarów śrub i nakrętek. Najpierw sobie omówimy klucz nasadowy osiem w jednym. Jest to klucz dwustronny, który ma w obydwu końcach klucze. Klucze nasadowe z grzechotką. Mamy tutaj dwie grzechotki, jedna z dwudziestoma, druga z dwudziestoma czterema zębami. Grzechotki są z przełącznikiem, z dźwigienką, którą wystarczy popchnąć do góry. No i już mechanizm nam pracuje w drugą stronę. Nie jest to tylko na takiej zasadzie, że musimy obracać. Z jednej i z drugiej strony mamy przełącznik kierunku obrotów, no i tą grzechotkę. Mamy ósemkę, dziesiątkę, dwunastkę, trzynastkę, czternastkę, siedemnastkę, dziewiętnastkę, no i dwadzieścia jeden. Dzieje się to w ten sposób, że tutaj mamy dwa rozmiary. Widzimy tutaj obręcz klucza czarną i srebrną. Mamy dwa rozmiary, mamy trzynastkę i dziesiątkę. Obręcz srebrna, jest to rozmiar dziesiątka. Po prostu zakładamy na śrubę i odkręcamy rozmiar dziesięć. Jeżeli śruba jest trzynastka, to ta srebrna, ten srebrny pierścień kluczowy wchodzi nam do środka i teraz dokręcamy już trzynastką. On się nam chowa, tamten srebrny, dziesiątka srebrna się chowa i operujemy tylko trzynastką. Natomiast jeżeli mamy mniejszy kluczyk dziesiątkę, no to już obejmujemy ją tutaj tą srebrną obręczą. Na tej samej zasadzie dzieje się tutaj w każdym końcu. Rozmiary wszystkich, wszystkie dostępne rozmiary, jakie tutaj wymieniłem, mamy właśnie w tym jednym kluczu, czyli osiem rozmiarów w jednym. Długość klucza to około osiemnaście i pół centymetra. Klucz jest wykonany ze stali chromowo-wanadowej. Tutaj mamy rękojeść antypoślizgową, rzeczywiście nie ślizga się to. Jest tutaj taka drobna y, krateczka. Natomiast szkoda, że nie jest to przedłużone, wygodniej by się coś dokręcało lub odkręcało. Natomiast myślę, że myśl takiego klucza jest jak najbardziej spoko. Bardzo fajnie tym kluczem się coś odkręca czy dokręca. No i nie musimy brać ze sobą kilka kluczy naraz całego zestawu, tylko możemy wziąć ten oto jeden klucz. No i plus, że jest to klucz nasadowy z grzechotką, ponieważ dokręcanie, odkręcanie bez problemu, nawet nie musimy obracać tego klucza, żeby coś, żeby zmienić kierunek obrotów, tylko po prostu przełączamy sobie tą grzechotkę. Drugi klucz, jaki Wam zaprezentuję, również jest grzechotkowy, tylko że jest on już regulowany. Jest już troszkę cięższy i znacząco krótszy.
Klucz jest również z mechanizmem grzechotkowym. Widać tutaj tych, tutaj tych ząbków, słychać, że jest więcej. Zmierzymy go sobie. Długość całego klucza to można powiedzieć dwadzieścia centymetrów. Długość tutaj będzie istotna, ponieważ mamy tutaj naprawdę dosyć duży rozmiar. No i wiadomo, czym krótszy klucz, tym mniejsza dźwignia, trudniej nam będzie coś, ciężej będzie coś nam odkręcić. Klucz jest grzechotkowy. Mamy tutaj przełącznik kierunku obrotów, lewo, prawo. Słychać, że tutaj ma więcej zębów niż w tamtym kluczu. Natomiast jaki mamy rozstaw? Rozstaw to klucz wielofunkcyjny, dlatego że możemy tutaj wiele rozmiarów sobie dopasować do niego, po prostu przekręcając tym pokrętłem. Kręcimy w prawo, rozmiar nam się zmniejsza. Kręcimy w lewo, rozmiar się powiększa. Teraz mam na maksa, zobaczymy, jaki maksymalny mamy rozstaw tego klucza, dwadzieścia sześć milimetrów. Zobaczmy, jak się pracuje tymi kluczami. Spróbujemy sobie wkręcić jakieś śruby. Tutaj mamy siedemnastkę. Nawet to idzie. Nawet się wkręci dosyć wygodnie. Ok. To jest spoko. Zobaczmy sobie teraz ten gruby. Rozszerzymy go na siedemnaście. No, tym już ciężko. Jest krótszy. No i to już dosyć duży kaliber jak na niego. Dobra, wykręcamy, bo mi przechodzi na wylot. No, tym znacznie idzie ciężej. Tak, to jest o wiele lepsze. Zobaczmy do mniejszego rozmiaru. Tu jest trzynastka.
Mniejszy rozmiar, wiadomo, lepiej, lżej to idzie. Trochę się tutaj buja, ma tutaj luzu, no wiadomo, tylko dwie szczęki. Ale okej. Dobra, trochę poza kamerą się pobawiłem tymi kluczami. Wnioski są następujące. Oczywiście ten klucz y, nie przyda się nam do jakichś zapieczonych, bardzo mocno do, dokręconych y, śrub czy nakrętek. Tu jest, y, ponieważ jest zbyt krótki, no i mamy tutaj tylko dwie szczęki, one tylko łapią tą nakrętkę, także będzie trudniej niż jakby była złapana, prawda, y, po całym obwodzie. Klucz ten również będzie się nadawał tylko do nakrętek płytko, wysoko obsadzonych, nie głęboko na śrubie, ponieważ ta śruba tutaj głęboko nie będzie miała nam gdzie wejść. Także obej- obejmuje nam to, jest to na długość, po prostu na grubość samej nakrętki, ponieważ długość tych szczęk to tutaj około piętnastu milimetrów, trzynastu. Także ten klucz z jednej strony ma bardzo szerokie zastosowanie, natomiast z drugiej pole do manewru tym kluczem jest bardzo wąskie. Musimy również mieć dostęp do tej nakrętki czy śruby, ponieważ no tutaj dosyć jest to grube, szerokie. Jeżeli nakrętka będzie umiejscowiona w jakimś ciaśniejszym miejscu, no to już tutaj będzie gorzej, będzie większy problem. Drugi klucz. Przy drugim kluczu zaobserwowałem coś takiego, że ten wewnętrzny pierścień, wewnętrzna nasadka czasami kiedy zostanie wciśnięta, nie wiem na którym to było, chyba tutaj, kiedy zostaje wciśnięta, nie wraca z powrotem, tylko po prostu trzeba od drugiej strony wcisnąć ten wewnętrzny pierścień i dopiero wtedy ona nam wyskoczy. Natomiast klucz ten jest naprawdę dosyć wygodny. Możemy tutaj, nie ma tego problemu, nie ma tego problemu co tutaj ten klucz, ponieważ jest tutaj otwór na wylot, no i jakaś śruba może nam się tam zmieścić. I możemy odkręcać jakąś nakrętkę, która jest obsadzona głębiej na śrubie. Jak dla mnie klucz jest naprawdę dosyć wygodny. Trochę mnie tylko irytuje ten mechanizm, ten nieodbijający na tej sprężynie nasadki. Myślę, wydaje mi się, że to będzie główny, największy minus, że po prostu mm, tak się ten klucz skończy. Jak chodzi o sam mechanizm grzechotki, myślę, że w tych kluczach Niteo, czy w tych, czy zestawach nasadowych z nasadkami są w porządku, ponieważ sam taki użytkuję. Yy, także jak chodzi o ten klucz, myślę, że myślę, że troszkę kasa wyrzucona w błoto, a jak chodzi o ten, no to zobaczymy. Trzeba pamiętać również, że jak coś jest do wszystkiego, to czasami okazuje się, że do niczego. Napiszcie, czy używacie takich kluczy, jak się u Was sprawują i co o nich sądzicie. Ja Wam dziękuję za oglądanie filmu i do następnego. Hej!